Że jak nasze pranie, to żebyś nam tylko powiedział.
Aha, dobra, no to jest.
To my sobie za, e, u siebie rozwieszamy. Ja ci kurwa popluję. Jak ja ci zaraz popluję, to się zesrasz. Tak! Sława, poszukaj gdzieś na zęby dla niej e, tabletkę.
Otwieraj mordę. Otwieraj.
Ty, obudź się, księżniczka. Chodźcie, pożyczymy sobie rozrusznik. Ta Ukraińca pracowała Ira. Leżała tam kobieta na trójce, no i ona ją coś przebierała i woła tak, pani Kasiu, pani Kasiu, pani idzie, pani zobaczy, ty, chodź tu, zobacz. Złapała za ten rozrusznik i tak, co ona tu ma? <laughs> A Władzia. A, babcia, myć się idziemy. No moja noga, pani Sławko.
Ojej, ojej. Ja nie chcę kupić wcale.
Zamknij mordę.